A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla Skorpiona na kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Dobra. I zobaczymy, co tutaj dla Skorpionów się pokaże. Zaczynamy. W przeszłości paź mieczy, teraźniejszość królowa mieczy, przyszłość as kielichów, karta rada, sprawiedliwość, środowisko, otoczenie osiem denarów, trudność osiem mieczy, osiem mieczy, dobrze, karta rada, świat, wynik, wynik rada, e, rycerz mieczy. Bardzo dużo tych mieczy jest, bardzo dużo, tak. Na spodzie mamy śmierć, mamy szóstkę mieczy, cztery denary, czyli jakieś takie może być zamknięcie, trudności, może yy, trudności, może, może też, no nie muszą to być trudności, tak, ale przejście właśnie na te spokojniejsze wody i transformacja, więc może po prostu być potrzebna też ta transformacja, właśnie żeby się tutaj to wszystko uspokoiło, tak, że trzeba coś, jakaś zmiana tu musi być taka wewnętrzna, tak? Dobrze, w tym temacie po prostu, który tutaj się pojawił. Dobrze, e, tak patrzę, bo troszeczkę się tutaj, e, o, super, dobrze. Więc zaczynamy od przeszłości, mamy pazia mieczy, czyli tutaj jakieś, e, może jakieś rozmowy bardzo kaleczące, tak, no, no mogą być te, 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 te gwoździe wyjęte, tak, ale te rany, te blizny zostają. Może to wasza energia, może to tej drugiej osoby, a może też po prostu jakieś y, zbieraliście informacje na jakiś temat, tak? To też może być nawet szpieg i tak dalej, czy ktoś, kto zbierał informacje, więc też będzie no, łatwiej Wam tutaj określić. Jest to czytanie ogólne, tak? Czy to Wy zbieraliście informacje, O co tutaj chodziło, tak? Czy jakaś nastąpiła taka, no właśnie, niedojrzała wymiana zdań, tak, kalecząca. Ta energia z przyszłości na pewno będzie miała tutaj znaczenie, co się dzieje w przyszłości. Dużo jest tych mieczy, więc jakby ten temat jest cały czas tutaj, myślę, że ważny. Tym razem już się pokazuje królowa mieczy, tak? Więc jest tutaj jakieś zrozumienie, może wyciągnięcie wniosków z tej przeszłości, um, czy przez Was, czy przez inną osobę, ponieważ tu dużo osób się pokazuje, tak? To wszystko mogą być osoby, mogą to być Wasze energie, ale też i czyjeś. Ale tak jak powiedziałam, dobrze, bo tu już jest na wyższym poziomie, więc jakby ta osoba, czy Wy, tutaj już ktoś dorósł, a może to właśnie jest Wasza energia. No, no mówię, czy czyjaś, tak, no... Ta, ta, ważne jest, że ta energia tutaj już jest taka, taka po prostu dojrzała, tak, więc już ta, tutaj nie ma tych, tych, te, tych problemów związanych właśnie z tym paziem, tak? Chyba że on, mówię, zbierał informacje i po prostu ta królowa już ma tutaj jakieś dodatkowe informacje i dzięki temu może już zacząć działać, tak? Więc też może być, więc podejmowanie decyzji na poziomie właśnie umysłu, tak? Na zimno może akurat właśnie to jest potrzebne, tak? W tym czasie. Natomiast y, myślę, że to nie zaszkodzi, ponieważ w przyszłości pokazuje się as kielichów, przelewające serce, więc tutaj otwartość też jest na, na drugiego człowieka, zrozumienie, chęć dzielenia się tym sercem. Może oczywiście to być jakieś nowe zakochanie, nowe otwarcie, czy po prostu cały czas jakby otwartość na życie, tak? Mimo to, że jakiś proces tutaj zachodzi, że w Was jest cały czas ta otwartość i wręcz odwrotnie jest tutaj taka chęć dzielenia się, tak? Że może tutaj właśnie ten proces właśnie związany z, z umysłem, z, podej- z podjęciem jakiejś decyzji, może też bardzo Was otwierać. Ale tak jak powiedziałam, też może być to jakaś e, miłość, tak? Jakieś nowe otwarcie czy uzdrowienie. Bardzo fajnie, bardzo piękna energia. Dobrze, że właśnie, jeżeli chodzi o te miecze, bo tutaj są praktycznie same miecze, tak? Nawet ta sprawiedliwość ma miecz. A więc dobrze, że ten element serca też się po prostu pojawia i że to serce jest otwarte, chyba że powiedziałam, że to przychodzi to z serca, tak? Że, że ktoś Wam daje tutaj, więc też do, docencie to, tak? Żebyście nie byli tutaj za zimni i za bardzo tacy właśnie um, analizujący, tak? Więc tutaj otwórzcie też to serce, wykorzystajcie to. Karta Rada, jest tutaj sprawiedliwość, więc może tu przyjdzie jakieś wyrównanie, tak? Może też ona mówić o tym, żebyście też nie przesadzali właśnie z tym, z tym, z tym, z tą, może chcielibyście właśnie, żeby ta sprawiedliwość przyszła, tak? Chcielibyście też być tą sprawiedliwością, tak? I tutaj mm, jakiś wyrok tutaj może nawet na kogoś tak jakby yy, wydać, tak? Yy, ale no to wtedy mówi ta energia, żebyście uważali z tym, tak? Żebyście jednak yy, zostawili to, że ta sprawiedliwość sama zadziała yy, odgórnie i to się wszystko wyrówna. A więc tak jak powiedziałam, to jest ogólne czytanie. Najważniejsze jest, żebyście uszanowali to, tego asa kielichów, to otwarte serce, czy swoje, czy czyjeś, tak? Więc ja powiedziałam, jeżeli to jest wasze, to bardziej bym powiedziała, że może przyjdzie tu jakieś wyrównanie. Jeżeli czyjeś, to uważajcie, tak, żebyście po prostu no, nie zamknęli tego serca tutaj otwartego, bo jest to naprawdę piękne, co się, co się tutaj pokazuje. Środowisko, otoczenie pokazuje się jako osiem denarów, czyli praca, praca codzienna. Może ta osoba być po prostu zajęta pracą, może mieć dosłownie dużo, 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 dużo zajęć, tak? Ale też może mówić o tym, że trzeba wykonać jakąś pracę, tak? Może to właśnie dotyczyć tego asa kielichów, tego całego procesu i że ta osoba sobie zdaje sprawę, że musi jeszcze dużo poprawić, dużo zrobić, żeby właśnie tutaj doszło do tego wyrównania, tak? Że jest w procesie też i jest chętna, tak, żeby popracować, więc też bardzo ładnie się tu wtedy pokazuje. Um, U Was pokazuje się jako trudność osiem kielichów, czyli czegoś nie widzicie. Jest tu jakaś pułapka umysłu, tutaj działacie, ale jednak czegoś może nie widzicie, tak? Może ta królowa, myślę, mieczy, ona może tutaj, że ona sobie da radę, tak? Ale tutaj jest jakiś element, że czegoś Wy nie widzicie, może ktoś nie widzi i to też jest jakimś problemem, tak? Że, że na przykład właśnie ktoś ma zamknięte oczy i jakby nie widzi możliwości, które stoją przed nim i, i jego sprawczości, tak? Ale myślę, że jeżeli ta królowa się pokazała i no, chyba że ta królowa też czegoś nie widzi, tak? Że tutaj na tym Na tym styku właśnie umysł, serce, tak? Bo tu, tu serce też jest, tak? Czy ktoś przychodzi z tym sercem? No dobrze byłoby właśnie, jeżeli właśnie mm, macie z tym problem jakiś, tak? Że, że, że boicie się, że nie możecie jakiegoś ruchu zrobić, to, to tutaj nad tym warto popracować. Jak pokonać jest tutaj świat? No zamknąć jakiś po prostu etap, tak? Zamknąć jakiś etap i po prostu wejść sobie w nowy, tak? Nowy dzień, nowa karta i po prostu, zresztą tu też jest właśnie ta śmierć, wyczyścić, oczyścić i wejść właśnie w ten, już, już, już przejść na te spokojniejsze wody, nie stawiać tych murów, tak? Tylko tak jak powiedziałam, o, mieć cały czas uwagę na innych, tak? I na to, co inni tutaj chcą Wam dać, i żeby tego nie zmarnować. Natomiast wynik rada jest tutaj rycerz mieczy, więc też bym uważała, żeby, ponieważ tego, tych mieczy jest sporo, ten umysł właśnie cały czas pracuje, chociaż wszystkiego nie widzi, a jak nie widzi, to żeby pochopnie nie podejmować decyzji, żeby wstrzymać tego rycerza mieczy w razie czego. Oczywiście może to być też czyjaś energia, tak? Taka wybuchowa właśnie, która może też być kalecząca, nieprzemyślana po prostu, tak? Więc tutaj też, jeżeli jest to Wam bliska osoba i, no i są tutaj jakieś takie huśtawki, tak? I dlatego mówię tu to, no, do jakiegoś wyrównania tutaj to dąży. To też myślę, że po prostu wziąć pod uwagę, że to, że to ta osoba wcale nie musi tak myśleć, tylko po prostu taki impuls był, tak? Oczywiście też może być tak, że, że to wymaga jakiegoś impulsu od Was, tak? Żeby właśnie tutaj nad tym wszystkim, żeby nad tym wszystkim po prostu zapanować, tak? I może po prostu y, trzeba podjąć po prostu taką męską decyzję, tak? Ale w sumie bardzo fajne czytanie, ja się skupiam na tym asie kielichów, jest przepiękny, wszystko można tutaj wyrównać, te szale, można zdjąć opaskę, można pracować i tak ja bym widziała to, tak? Zamknąć jakiś etap. Wymagana jest też zmiana wewnętrzna, tak? Żeby, żeby to później nie wyjść znowu na te same tory, tak? A więc uważam, że, że skupiając się na asie tutaj kielichów, że jest gra warta świeczki. Dobrze, tak wygląda czytanie dla Skorpiona na kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!